Jadę w teren, mocno trzymam kierę. Ze mną panie w tym zabójczym ciele. Skupiają się na mnie, bo robię karierę. Skupiają się na mnie, bo jestem raperem. Jadę z małolatem zakręcić aferę. Wchodzimy oknem na typa kwaterę. Wisiał na pieniądze i wyłączył tele. Tak się nie robi jebany frajerze. Piszę listy, zaglądam szewski. Wystawiam głowę przez okno. Stoję ci pod domem i wysyłam meski. Nie chcesz mnie kurwa, bo ktoś cię odwiedzi. Robię kotlety i wciągają wieści. Musisz załatać mi serce jak Leslie. Jestem samotny, mam kurwę pieniędzy. Znudzę się w hotelu i zaginam piersi. Halo! Powiedz mi proszę, nie dzwonię za późno do ciebie? Na pewno nie dzwonię za późno. Halo, powiedz mi proszę, nie dzwonię za późno do ciebie? Na pewno nie dzwonię za późno.
Znów słyszę szum, a to miał być twój głos. Nie trać mnie z oczu, bo zniknę za mgłą. Nie mam już siły, by cwaniać co noc. Kiedy odbierasz mnie jak samo zło. Znów słyszę szum, a to miał być twój głos. Nie trać mnie z oczu, bo zniknę za mgłą. Nie mam już siły, by cwaniać co noc.
Pewnie nie wierzył jak UFO i wszystkie przypały nam szły na sucho. Siedziałem na bloku uspawany lufo. Na śmiechu, czterech ziomali gotowych do biegu i ciągle ryzyko i życie bez reguł, można by oszaleć, mówię ci kolego. Jest ostro, jest ciemno i na długich wjeżdżamy w las. Jest kosmos, jest piekło, te panie mnie kuszą jak has. Jest problem i węsio, który obudzisz się dzisiaj ostatni raz. Weź ogień i myśl, to on ciebie nie zdradzi, jeśli przyjdzie czas na. Halo, powiedz mi proszę, nie dzwonię za późno do ciebie? Na pewno nie dzwonię za późno. Halo, powiedz mi proszę, nie dzwonię za późno do ciebie? Na pewno nie dzwonię za późno.
Znów słyszę szum, a to miał być twój głos. Nie trać mnie z oczu, bo zniknę za mgłą. Nie mam już siły, by cwaniać co noc. Kiedy odbierasz mnie jak samo zło. Znów słyszę szum, a to miał być twój głos. Nie trać mnie z oczu, bo zniknę za mgłą. Nie mam już siły, by cwaniać co noc. Kiedy odbierasz mnie jak samo zło. Znów słyszę szum, a to miał być twój głos. Nie trać mnie z oczu, bo zniknę za mgłą. Nie mam już siły, by cwaniać co noc. Kiedy odbierasz mnie jak samo zło.